Loteria z oponami była czy nie było? Czy przewidzieliście to, co się może wydarzyć?
No nie przewidzieliśmy do końca. Gdybyśmy przewidzieli, to poszlibyśmy trochę w twardszą opcję, aczkolwiek nie wybraliśmy źle. Sądzę, że ten wybór opon, którego dokonaliśmy, był dosyć optymalny. Na drugą pętlę już był całkiem niezły, a na pierwszą był troszeczkę być może zbyt zachowawczy. Natomiast myślę, że trochę, bo założyliśmy opony na krzyż i nigdy w życiu tak wcześniej nie jechałem, także troszeczkę miałem być może niedopracowane nastawy, ale potem poprawiliśmy i na drugiej pętli już jechał lepiej. Także no, poszliśmy raczej w opcję bezpieczną i z perspektywy czasu myślę, że to nie była zła opcja. Straty są, ale myślę, że nie na tyle duże, żeby nie można było myśleć o tym, żeby jutro jednak jeszcze powalczyć.